Jest osiemnasta trzydzieści, na naszej antenie, w internecie i na T V P Stream pora na Teleskop. Robert Chodyła, witam i zapraszam. Jego córka będzie reprezentować Polskę na olimpiadzie w Brazylii, a on sam w tym czasie w majestacie prawa zamienia się w bezdomnego. Tak o swojej sytuacji mówi Józef Wojnarowski, któremu Polski Związek Działkowców odbiera ogródek z altaną, w której mieszka. Co gorsza, po tym, gdy sąd rejonowy wydał wyrok o odebraniu mu działki, zaznaczył, że przysługuje mu prawo do lokalu socjalnego i właśnie to prawo zaskarżył do Sądu Okręgowego Polski Związek Działkowców. Do apelacji przyłączył się miejski Z K Z L. Józef Wojnarowski ma blisko siedemdziesiąt lat, jest schorowany i ledwo chodzi. Dziś w sądzie domagał się odrzucenia apelacji, w której Polski Związek Działkowców domaga się odebrania mu prawa do lokalu socjalnego przyznanego przez sąd niższej instancji.
P Z D uzurpuje sobie prawa do powiększania rzeszy ludzi bezdomnych. Robi wszystko, aby tych ludzi było jak najwięcej w Polsce.
Sprawa jest precedensowa, bo w Poznaniu na ogródkach działkowych mieszka blisko cztery tysiące osób, a ich los oraz całego mienia, jakie zgromadzili, zależy częściowo od wyroku w tej sprawie.
P Z D tak naprawdę w tym momencie uprawia hipokryzję, bo z jednej strony wiedzą o tym, że ludzie zamieszkują na działkach, a z drugiej strony wybiórczo starają się pozbawiać ludzi no, ich dobytku i, i możliwości zamieszkiwania.
Stowarzyszenia działkowców i lokatorów w podobnych sprawach protestują. Już w styczniu wiceprezydent Solarski obiecywał, że miasto nie pozostawi działkowców z ich problemem. W kolejnych miesiącach P Z D jednak rozpoczął kilkanaście postępowań, żeby odebrać działki ludziom, którzy rozbudowali altany i zamieszkali na tych działkach. Gdy działkowcy urządzili pikietę przed siedzibą P Z D, prezes obiecywał.
Naprawdę osoba, która z trudnej sytuacji życiowej znalazła się, która nie ma innych warunków, nie będzie wyrzucana z ogrodu działkowego.
Mimo tych deklaracji Józefa Wojnarowskiego P Z D chce wyrzucić.
Mamy jas-, jaskrawy przykład, jak to działa. To nie chodzi o to, żeby pozbawić, e, prawa do działki, ale pozbawić w ogóle jakiegokolwiek, e, lokalu. Więc o czym my tu rozmawiamy?
A dlaczego Polski Związek Działkowców dąży też i składa apelację, żeby zabrać prawa panu Wojnarowskiemu do lokalu socjalnego?
Żeby do lokalu nie znam takiej sytuacji, w którym wystąpienie było w związku, żeby zabrać możliwość uzyskania lokalu socjalnego.
Fakty są jednak takie, że P Z D apeluje od punktu wyroku, który mówi o wstrzymaniu eksmisji z działki do czasu zaproponowania przez miasto lokalu socjalnego, czyli mówiąc potocznie, zmierza do odebrania przyznanego przez sąd prawa do lokalu socjalnego. Do tej apelacji przyłączyło się miasto, które twierdzi, że mieszkaniec działek nie jest mieszkańcem miasta.
Pan Wojnarowski nie jest mieszkańcem Poznania, mieszka na działkach i nie ma prawa do lokalu socjalnego, tak? Ma prawo do lokalu w normalnym trybie, czyli musi złożyć wniosek o przydział lokalu. Stąd, stąd to nasz udział w tym postępowaniu.
Po wprowadzeniu w dwa tysiące trzynastym roku ustawy o ogrodach działkowych P Z D, który wcześniej przez lata tolerował budowanie nadmetrażowych całorocznych altan, zyskał prawo do odbierania działek tym, którzy na nich mieszkają. Wyrok sądu rejonowego zapewniający prawo do lokalu socjalnego w praktyce uniemożliwiał usunięcie ludzi z działek. Sąd okręgowy wyrok w sprawie apelacji ogłosi w przyszły piątek.